Witajcie kochani, z tej strony Marta Lech-Maciejewska z bloga Superstyler. W ramach kampanii KLIF Prezentuje zapraszam Was do obejrzenia naszego prezentownika, w którym przedstawię Wam kilka przepięknych, przecudownych, bardzo praktycznych, ale też cieszących oko i wzruszających propozycji prezentowych, które sprawią przyjemność nie tylko Waszym bliskim, ale mam nadzieję, że również Wam. To co? Zaczynamy? Naszą prezentową podróż zaczynamy od salonu Premium Home, gdzie przygotowałam dla Was kilka naprawdę innowacyjnych propozycji. Propozycja numer jeden, butelka termiczna, ale naprawdę wielokrotnego użytku, bo nie tylko możemy w niej transportować na przykład ciepłą wodę z cytryną, możemy w niej też zaparzyć herbatę. Zobaczcie, tu ma taki mały zaparzacz, możemy tu zaparzyć ziółka, które najbardziej lubimy, kawę, albo po prostu pić z niej wodę. Uwielbiam takie wielofunkcyjne prezenty. A propozycja numer dwa to jest propozycja, w której ja osobiście sama się zakochałam i chyba niedługo stanę się szczęśliwą posiadaczką, a na pewno stanie się mój mąż. Słuchajcie, jajowar. Nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Jajowar, który ugotuje nam jajko absolutnie tak, jakie chcemy. Czyli jeżeli lubimy na miękko, na twardo, tutaj mamy całą instrukcję. W jednej, w jednym jajowarze możemy zrobić w tym samym czasie dwa jajka. Są też jednojajeczne jajowary, to bardzo trudne zdanie. Przepiękny prezent, więc jeżeli macie ochotę na taki praktyczny prezent, to zapraszam. A teraz kilka propozycji prezentowych dla panów prosto z butiku Emanuela Berga. Podczas gdy podobno krawat odchodzi do lamusa, muchy przeżywają renesans, dlatego moja propozycja prezentu świątecznego dla pana to właśnie muchy. Piękne kolory, jedwabne, perfekcyjne wykonanie. Tylko przyjść i zdecydować się na jakiś konkretny kolor. Jacob Cohen, czy mówi Wam to coś? To twórca kultowych jeansów z japońskiego denimu, które pachną w bardzo specyficzny, przyjemny e, sposób. Do tego stopnia przyjemny, że Jacob Cohen postanowił wyprodukować świecę o tym zapachu, pięknie obita, e, naprawdę pachnie bardzo zmysłowo, otulająca, idealna na jesienne i zimowe wieczory. A teraz kilka fantastycznych propozycji ze sklepu firmowego marki Rosenthal, który również znajdziecie w domu Mody KLIF. Pierwsza propozycja, przepiękny złoty wazon marki Rosenthal, nazywa się Fast. Można powiedzieć, że jest dosyć szybki, przedstawia taką formę bardzo dynamiczną, ale też zwróćcie uwagę, że łączy w sobie zarówno klasyczny kształt, jak i taki bardzo nowoczesny, więc odnajdzie się w każdej przestrzeni, zarówno u osób ceniących sobie nowoczesność, jak i klasykę. Ja osobiście uwielbiam złoto we wnętrzach, więc w stu procentach mówię temu wazonowi tak.
Kolejna propozycja przewspaniała, słuchajcie, lampa zapachowa marki Berger francuskiej. Takie lampy tego typu były stosowane ponad sto dwadzieścia lat temu w szpitalach do dezynfekcji powietrza, więc ona też ma właściwości oczyszczające powietrze. Nie dość, że pięknie pachnie, to jeszcze teraz w obecnym czasie jest jak najbardziej prezentem wskazanym. A zobaczcie, jak cieszy oko. Quality Missala to nie tylko niszowe zapachy. Znajdziecie tu również mnóstwo pięknych inspiracji prezentowych. Zresztą, sami zobaczcie. Moją pierwszą propozycją są kosmetyki do makijażu marki Nebu. To jest włoska marka, która prócz tego, że oferuje niesamowitą trwałość i też perfekcjonizm, powiedziałabym, w kontekście tworzenia makijażu, to też cieszy oko. Zwróćcie uwagę, jak pięknie wykonane są te kosmetyki. Występują w wersji złotej lub srebrnej, a tu mamy przykład pięknego zestawu świątecznego, gdzie mamy tusz, puder, pędzel i pomadkę w pięknym czerwonym odcieniu. Kolejna propozycja szalona, nietuzinkowa, więc nie mogłam sobie jej odpuścić. Marka Pasotti, jedna z najstarszych marek produkujących parasole, włoska marka, wyprodukowała przepiękne parasolki. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, one są wysadzane kryształami Swarovskiego. Niektóre rękojeści mają wysadzane z kryształami Swarovskiego. Dla takich parasolek dla mnie deszcz może padać codziennie. Powiem Wam, kochani, że to były bardzo owocne zakupy. Nie wiem jak Wy, ale ja już wiem, co podaruję pod choinkę moim najbliższym. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was moimi propozycjami prezentowymi. Zapraszam Was do domu Mody Klif, bo wszystkie te propozycje znajdziecie właśnie tutaj. A ja życzę Wam wesołych świąt i do zobaczenia wkrótce.